Witajcie. Dzisiaj odpowiemy sobie na proste pytanie, które jednocześnie niekoniecznie ma prostą odpowiedź, jak zrobić dobry biznesplan do banku, tak aby uzyskać finansowanie bankowe na przedsięwzięcie inwestycyjne, które ten biznesplan opisuje. Jako twórca już kilkuset biznesplanów w swoim życiu zawodowym, na podstawie których inwestorzy uzyskali grubo kilkaset milionów złotych, a także jako oceniający podobne biznesplany w banku, wcześniej jako analityk bankowy, przekażę Wam tą wiedzę, jak powinien wyglądać biznesplan, co powinien zawierać, na co zwrócić szczególną uwagę, co jest ważne z punktu widzenia banku. Przy okazji powiemy sobie również o tym, jak tworzyć model finansowy, który jest integralną częścią biznesplanu, tak aby w efekcie finalnie na końcu powstał odpowiedni i skuteczny biznesplan, dokument, który spełni oczekiwania banku, będzie akceptowalny przez bank, będzie zawierał wszystkie ważne dla banku informacje i w efekcie będzie spełniał kluczowy cel biznesplanu, jakim jest pozyskanie finansowania na przedsięwzięcie inwestycyjne realizowane przez inwestora. Zapraszam.
W trakcie filmu powiemy sobie, jak powinien wyglądać biznesplan, jaka powinna być jego zawartość, z podziałem na wszystkie kluczowe obszary, które interesują bank. Należy mieć świadomość, że bank, analizując projekt inwestycyjny, opiera się o pewien zestaw reguł i analizuje projekt wedle pewnych zasad i reguł, które generalnie w większości banków są bardzo podobne. Zatem bardzo ważnym jest, aby wpisać się w te zasady i aby tak przygotować dokumentację dotyczącą inwestycji, w tym również biznesplan, aby w jak najlepszy sposób już na samym początku spełnić oczekiwania banku. Dlatego obszary, które znajdują się w biznesplanie, powinny pokrywać się z najważniejszymi zainteresowaniami banku co do właśnie inwestycji, co do całej otoczki inwestycji i co do finansowego aspektu projektu inwestycyjnego. Przejdźmy do poszczególnych obszarów biznesplanu.
Na potrzeby tego filmu został stworzony taki schemat biznesplanu. W naszym przypadku dotyczy on inwestycji, teoretycznej inwestycji, budowa zakładu produkcyjnego w Biznesowie Górnym. Jeśli chodzi o kwestie takie czysto techniczne, to sugeruję, aby biznes-plan pisać w edytorze tekstowym, na przykład w Wordzie, ale niekoniecznie, może to być również edytor OpenOffice'a, a model finansowy warto tworzyć sobie w Excelu albo również w arkuszu kalkulacyjnym pochodzącym z OpenOffice'a. Pierwszy element na początku to cel opracowania, aby w skróconej formie dla każdego, kto szybko chce się zapoznać, na czym ma polegać inwestycja. W tym miejscu właśnie przedstawiamy podstawowe informacje o inwestycji, a więc na czym polega ta inwestycja, w jakiej branży chce funkcjonować inwestor, jaki powstanie produkt lub usługa po realizacji inwestycji, jakie będą nakłady inwestycyjne i o jakie finansowanie wnioskuje inwestor. Kolejny obszar, o którym trzeba powiedzieć w biznesplanie, to oczywiście informacja o inwestorze, a więc jaka jest nazwa inwestora, jego adres, REGON, N I P, K R S, dzień założenia, udziałowcy, kadra zarządzająca. Jeśli chodzi o kadrę zarządzającą, ewentualnie inne istotne osoby, warto tutaj umieścić opis doświadczenia tej kadry zarządzającej, aby bank miał wiedzę, jakim inwestorem ma do czynienia i że jego kadra zarządzająca zna się, krótko mówiąc, na rzeczy. Kolejny punkt to już opis realizacji projektu inwestycyjnego, a więc w szczególności na czym polega inwestycja, czy to na budowie, czy to na zakupie maszyn i urządzeń, a może i na tym, i na tym. Warto oczywiście również powiedzieć, jaka jest lokalizacja tej inwestycji. Warto przedstawić wizualizację inwestycji, to zawsze pozwala lepiej sobie uświadomić bankowcom, jak to, jak to właśnie będzie wyglądało. No i przede wszystkim należy określić, co ma powstać w ramach inwestycji, a więc budynki, budowle, infrastruktura. Jeśli chodzi o kwestie budowlane, to należy zawrzeć informację na temat pozwolenia na budowę, czy już jest, czy też ewentualnie w jakimś określonym terminie pojawi się. Trzeba określić, czemu mają służyć poszczególne budynki i, i infrastruktura, jakie technologie budowy będą zastosowane i oczywiście informacja na temat wykonawcy tej części budowlanej. Czy jest to generalny wykonawca, czy też są to jacyś poszczególni podwykonawcy, to wszystko tutaj trzeba opisać. W ramach inwestycji również mogą być dokonane na przykład zakupy maszyn i urządzeń, o tym też również oczywiście trzeba tutaj powiedzieć. Należy określić, czemu mają służyć poszczególne rodzaje tego typu majątku.
poinformować o dostawcach tych technologii, a także przedstawić wszystkie informacje techniczne na temat majątku, który ma powstać lub być zakupiony w ramach inwestycji, a więc charakterystyka techniczna i technologiczna tych maszyn i urządzeń. I ostatnia kwestia, oprócz zakupów majątku, czy to oprócz powstania różnych budynków, mogą niezbędne być w realizacji inwestycji usługi i o tym również należy tutaj poinformować, jakiego rodzaju to mają być usługi, kto ma być ich wykonawcą. W tym miejscu można to opisać w sposób taki bardziej ogólny, natomiast w poszczególnych potem podrozdziałach już bardziej szczegółowo opisać każdy z tych rodzajów majątku, który ma powstać w ramach inwestycji lub być zakupiony w ramach inwestycji. Zaraz sobie jeszcze przejdziemy do tych podrozdziałów, a więc przechodzimy do kwestii lokalizacji inwestycji. Opisujemy tutaj, gdzie konkretnie ta inwestycja powstanie. Opisujemy nieruchomości, na których ona powstanie, powierzchnię działek. Warto się również posiłkować mapkami, które zwizualizują, gdzie konkretnie ta inwestycja będzie miała miejsce. Na przykład mogą to być mapki pochodzące z Google Maps. I przechodzimy do kolejnych podrozdziałów tego rozdziału na temat właśnie co ma powstać w ramach inwestycji. Pierwszy podrozdział to jakie mają powstać budynki, budowle, ewentualnie infrastruktura. Już o tym mówiliśmy tutaj szczegółowo, już sobie o tym należy powiedzieć, a więc jaka będzie specyfika tych budynków, budowli, tej infrastruktury, jakie ewentualnie powstaną tam pomieszczenia, jakie są ich powierzchnie, informacje na temat pozwolenia na budowę, czemu mają służyć poszczególne budynki i infrastruktura, jakie technologie budowy będą tutaj zastosowane. Dobrze jest posiłkować się tutaj informacjami z części opisowej projektu budowlanego. Warto również przedstawić jakieś wizualizacje tych budynków i tej infrastruktury, bo to zawsze robi dobre wrażenie, a bankowcy lubią mieć to jeszcze do, właśnie konkretnie zwizualizowane, żeby wiedzieć, jak to konkretnie ma wyglądać. W tym miejscu przedstawiamy wykonawcę inwestycji w tej części budowlanej, a więc jeśli ma być to na przykład generalny wykonawca, to oczywiście trzeba to powiedzieć, opisać jego dotychczasowe doświadczenie, historię funkcjonowania. Wiadomo, że im, im większe doświadczenie, tym lepiej będzie oceniany taki wykonawca i ryzyko realizacji inwestycji odpowiednio będzie mniejsze. Kolejny podrozdział w tej części, czyli technologia i jej dostawcy, czyli co będzie właśnie kupione w ramach inwestycji, jakiego rodzaju maszyny, jakiego rodzaju urządzenia, czemu mają służyć te poszczególne rodzaje majątku i wszelkie informacje techniczne na temat majątku, który powstanie, będzie zakupiony w ramach tej inwestycji, a więc charakterystyka techniczna, technologiczna tych maszyn i urządzeń. No i wreszcie dostawcy tych technologii, w szczególności jeśli zostały już podpisane jakieś przedwstępne umowy na dostawy, to trzeba o tym właśnie tutaj wspomnieć. I ostatnia kwestia, czyli ewentualne usługi, które mają być zrealizowane w ramach inwestycji i ich dostawcy. Opisujemy tutaj, jeśli taka sytuacja ma mieć miejsce. Mogą to być różnego typu usługi, na przykład usługi doradztwa finansowego, usługi prawne, usługi księgowe, usługi związane z notariuszem, wszelkie rzeczy, które nie były wykazane wcześniej, związane z zakupami, czy też z budową budynków czy infrastruktury. Kolejna sprawa związana z realizacją inwestycji to terminy jej realizacji, więc należy opisać, jaki, w jakich terminach będzie realizowany projekt, kiedy się rozpocznie, kiedy jest planowane jego zakończenie, jak ma wyglądać ten cykl inwestycyjny. Można również oczywiście napisać, jaki ma być planowany termin uzyskania pozwolenia na użytkowanie. Z tym wiąże się przedstawienie planowanego harmonogramu czasowego inwestycji z podziałem na poszczególne rodzaje działań inwestycyjnych. To będzie oczywiście również związane z modelem inwestycyjnym, który zostanie przedstawiony w Excelu. O tym sobie jeszcze troszkę powiemy. W każdym razie ważne jest, żeby taki planowany harmonogram czasowy znalazł się w biznesplanie. I kolejna ściśle związana z realizacją inwestycji sprawa, czyli wielkość nakładów inwestycyjnych. Możemy je przedstawić w formie tabeli, zbierając tutaj już całkowite wartości poszczególnych obszarów inwestycji. Jeśli przedsiębiorstwo jest płatnikiem V A T, a więc jeśli odzyskuje V A T od zakupów, to nakłady generalnie wykazujemy w wartości netto, a więc bez V A T, ponieważ ten V A T będzie odzyskany. Bank, finansując inwestycje, finansuje ją właśnie w wartości netto. Jeśli przedsiębiorstwo nie jest płatnikiem V A T, czyli nie odzyskuje podatku V A T od zakupów, wtedy nakłady inwestycyjne powinny być generalnie wykazane w wartości brutto, bo wtedy bank może finansować całą wartość inwestycji, czyli właśnie z podatkiem V A T. I tu mamy przedstawioną taką przykładową tabelę z zestawieniem nakładów inwestycyjnych. W naszym przypadku mamy tutaj zakup działki, dokumentację projektową, wydatki na budowę hali produkcyjnej, na budowę budynku biurowego, na zakup urządzeń, maszyn, wydatki związane z nadzorem inwestycyjnym i ewentualne inne wydatki, na przykład związane z doradztwem finansowym, z księgowością, z usługami prawnymi i różnego typu innymi wydatkami związanymi ściśle z inwestycją. Zwykle banki oczekują również założenia rezerwy finansowej na nakłady inwestycyjne i ją również należy tutaj wykazać. Można ją określić procentowo w stosunku do wartości innych wydatków inwestycyjnych i tak zwykle się robi. W zależności od wymogów banku może to być poziom od dwóch do nawet dziesięciu procent wartości inwestycji. W tym miejscu również należy określić ewentualnie, jaka część nakładów została już poniesiona i zapłacona. I również z tą tabelą ściśle wiąże się tabela harmonogramu czasowo-rzeczowo-finansowego, w którym z podziałem na poszczególne okresy, na przykład na okresy miesięczne, wykazane są wszystkie te wydatki rozłożone w czasie. Ten harmonogram powinien być załącznikiem do, do biznesplanu, ewentualnie powinien być częścią modelu finansowego przedstawionego w arkuszu kalkulacyjnym i powinien bezpośrednio wynikać z wszystkich ewentualnie podpisanych lub tych, które będą podpisane umów, na przykład z wykonawcą, czy też z dostawcami technologii lub usług. Kolejna sprawa to źródła finansowania inwestycji. Nakłady inwestycyjne, o których mówiliśmy poprzednio, określają tą kwotę inwestycji, którą trzeba sfinansować. Tutaj inwestor powinien przedstawić, jaki będzie udział własny w finansowaniu inwestycji, a więc właśnie udział inwestora, który będzie musiał ponieść w związku z inwestycją i jaki będzie udział na przykład kredytu inwestycyjnego, który będzie wnioskowany w banku i ewentualnie inne źródła, jeśli takie mają w tym przypadku finansować inwestycje. W przypadku udziału własnego warto określić, w jaki sposób będzie on poniesiony, a więc czy to będzie kapitał zakładowy, czy wniesienie właśnie środków na kapitał zapasowy, czy też na przykład pożyczki od udziałowców, które docelowo będą musiały być podporządkowane kredytowi inwestycyjnemu, co oznacza, że będą mogły być spłacone dopiero po spłacie kredytu inwestycyjnego. W efekcie mają charakter kapitału podstawowego, natomiast często wygodniej jest inwestorom zawrzeć pożyczki z udziałowcami niż podwyższać kapitał podstawowy firmy. W przypadku tych pożyczek od udziałowców należy określić, jakie są parametry tych pożyczek, jakie są zasady ich oprocentowania, ewentualnie jakie są terminy ich spłaty. Kolejna kwestia to opis eksploatacji inwestycji, a więc w szczególności jak ma przebiegać proces produkcyjny, proces wytwórczy. Mówimy tutaj już o okresie po realizacji inwestycji, a więc po rozpoczęciu działalności na podstawie zrealizowanej inwestycji. A więc w szczególności Jak ma to wyglądać, jak ma przebiegać proces wytwórczy, jak będzie wyglądać dystrybucja produktów, ewentualnie usług, a więc zakładana wielkość sprzedaży, w tym oczywiście ewentualnie eksportu, kanały i organizacja dystrybucji, szacowane koszty tej dystrybucji, założenia marketingowe w projekcie, zasady kształtowania polityki cenowej, sposoby osiągnięcia zamierzonej sprzedaży, a także działania w sferze promocji, reklamy i ewentualne szacowane koszty związane właśnie z marketingiem. Z realizacją procesu wytwórczego ściśle wiąże się kwestia dostawców surowców i odbiorców sprzedaży, a więc właśnie tutaj należy określić, jakie będą źródła zaopatrzenia w surowce, generalnie koszty produkcji, plan remontów i działań modernizacyjnych, terminarz działań produkcyjnych. Należy opisać potencjalnych dostawców materiałów i surowców, a także potencjalnych nabywców produktów lub usług. Jeśli firma podpisała jakieś wstępne umowy lub też listy intencyjne, należy oczywiście o nich wspomnieć, bo one określają potencjał dotyczący dostaw surowców i, i sprzedaży produktów lub usług. Z tych listów, ewentualnie przedwstępnych umów, mogą również wynikać terminy, ilości i ceny, jeśli chodzi o dostawę materiałów i surowców, a także terminy płatności i analogicznie terminy, ilości, ceny sprzedaży i terminy płatności, jeśli chodzi o sprzedaż właśnie produktów i usług. Po przedstawieniu specyfiki inwestycji, zarówno na etapie jej realizacji i etapie jej eksploatacji, należy określić potencjał rynku, na którym ma funkcjonować inwestor po realizacji inwestycji, a więc trzeba opisać rynek, na którym będzie działać inwestor, segmenty tego rynku dla poszczególnych produktów i usług, które powstaną w ramach inwestycji, jaki jest szacowany popyt na te produkty, jaka jest podaż produktów i usług na rynku, jakie są ewentualnie substytuty tego produktu również, jaka jest konkurencja rynkowa dla produktów i usług, a więc w tym należy określić, jacy są konkurenci, jaka jest skala ich działania, ich potencjał, porównać produkty, które powstaną w ramach inwestycji z konkurencją w zakresie jakości, ceny, nowoczesności, kosztów wytwarzania, ewentualnie organizacji sprzedaży, kanałów dystrybucji i reklamy. I w efekcie jaka jest potencjalna pozycja produktów wynikających z inwestycji na tym właśnie konkretnym rynku, a więc jaki jest przewidywany udział inwestora w sprzedaży całego rynku. Kolejny obszar to planowane finansowanie kredytowe. O tym już była mowa przy źródłach finansowania. Tam określiliśmy, jakie właśnie mają być źródła tego finansowania, natomiast dobrze jest jeszcze określić już poszczególne parametry dla kredytu inwestycyjnego i ewentualnie kredytu na finansowanie podatku V A T, bo taki również często jest udzielany przy finansowaniu inwestycji. A więc określamy, jaka ma być kwota tego kredytu, jaki ma być okres wykorzystania, który jest ściśle związany z harmonogramem czasowo-rzeczowo-finansowym inwestycji, przy czym należy pamiętać, że zwykle banki udzielają finansowania w formie już uruchomienia kredytu dopiero po wcześniejszym finansowaniu inwestycji z udziału własnego. A więc jeśli jest określony udział własny w finansowaniu inwestycji, to najpierw te środki muszą być wydatkowane przez inwestora na inwestycje i dopiero po tym czasie, gdy będzie osiągnięty odpowiedni poziom udziału własnego, bank uruchamia kredyt. Należy to uwzględnić właśnie określając terminy wykorzystania. Będzie to wynikało również z modelu finansowego, o którym jeszcze sobie powiemy. Oczywiście okres kredytowania, a więc na jaki czas ma być całe finansowanie bankowe, okres karencji, a więc jest to okres, przez który inwestor nie musi płacić rat kredytowych, co może wynikać na przykład z tego, że przez jakiś okres potrzebuje osiągnąć pełną zdolność produkcyjną i przez ten czas jeszcze nie będzie w stanie płacić rat kredytowych i należy właśnie ten okres też sobie jakoś oszacować. I dwa kluczowe parametry, czyli oprocentowanie kredytu i prowizja za jego udzielenie, ewentualnie jakieś inne prowizje, jeśli wiążą się z finansowaniem w danym banku. Te parametry należy wcześniej tak naprawdę określić z bankiem, w którym będzie składany wniosek, na jakim mniej więcej poziomie powinno się je założyć w prognozach finansowych. I analogicznie takie same założenia należy poczynić dla kredytu na finansowanie podatku V A T, a więc kwota, okres kredytowania, okres wykorzystania. Tu należy pamiętać, że podatek V A T od inwestycji po jakimś czasie jest zwracany przez Urząd Skarbowy i okres spłaty tego kredytu jest ściśle związany ze zwrotami podatku V A T właśnie z Urzędu Skarbowego. Należy to powiązać tą właśnie sytuacją. No i analogicznie oprocentowanie kredytu, prowizja. Wszystko powinno być w jakimś stopniu powiązane z informacją z banku, na jakich parametrach to finansowanie będzie możliwe do udzielenia. Jeśli chodzi o kwotę kredytu na finansowanie podatku V A T, to jej oszacowanie wynika oczywiście z nakładów inwestycyjnych, natomiast często ten podatek V A T jest finansowany kredytem tak zwanym odnawialnym, to znaczy każda spłata wynikająca właśnie ze zwrotu z Urzędu Skarbowego pozwala znowu wykorzystać ten kredyt w pierwotnej kwocie. Dlatego, aby oszacować wartość kredytu na V A T, należy określić, jaka będzie maksymalna kwota V A T-u w danym momencie do zapłacenia, z uwzględnieniem tego, ile w międzyczasie nastąpi zwrotów V A T-u z Urzędu Skarbowego, a więc należy określić tak naprawdę saldo podatku V A T w okresie realizacji inwestycji.
Następny obszar, który trzeba dość szczegółowo opisać w biznesplanie, to założenia dotyczące przychodów z inwestycji. Wiąże się to ściśle z opisem eksploatacji inwestycji, o którym mówiliśmy wcześniej. A tutaj należy w szczególności napisać, jakie będą zdolności produkcyjne zakładu, w jakich ewentualnie terminach będzie osiągać kolejne progi zdolności produkcyjnej, w szczególności tą pełną zdolność produkcyjną i jakie są planowane w poszczególnych okresach ilości wyprodukowanych, sprzedanych produktów i usług, jakie są planowane ich ceny jednostkowe. Warto to również potem oczywiście przedstawić w formie jeszcze wykresów, wizualizują, jak to ma się kształtować w okresach prognozowanych. Analogicznie do przychodów należy przedstawić założenia dotyczące kosztów operacyjnych, a więc planowane w poszczególnych okresach parametry kosztów operacyjnych. Koszty jednostkowe związane bezpośrednio z produkcją poszczególnych rodzajów produktów, a także koszty stałe, czyli koszty niezwiązane z wielkością produkcji, które cały czas są ponoszone przez firmę bez względu na to właśnie, jaka jest wielkość produkcji czy sprzedaży. Najlepiej jest to zrobić z podziałem na poszczególne rodzaje kosztów, które oczywiście zależą od specyfiki inwestycji i przedsiębiorstwa. Dobrze jest tutaj posłużyć się podziałem kosztów rodzajowych, to ułatwia właśnie podział tych kosztów na takie kluczowe obszary, a więc na przykład koszty zużycia materiałów i surowców, koszty zużycia mediów, koszty usług obcych, a więc na przykład serwisy, remonty, transport, ochrona, telekomunikacja, wszelkiego rodzaju doradztwo, księgowość i kadry, usługi prawne, bankowe, ewentualne dzierżawy, usługi sprzątania, usługi B H P, leasing operacyjny, jeśli się ma pojawić, ewentualnie usługi kurierskie i pocztowe. Kolejny rodzaj kosztów to oczywiście wynagrodzenia i narzuty na te wynagrodzenia. Warto tutaj przedstawić strukturę zatrudnienia, z której będą właśnie wynikały te kwoty wynagrodzenia, a więc na jakich stanowiskach, jakie ilości osób mają być zatrudnione i jaka ma być stawka wynagrodzenia na tych stanowiskach. Kolejna kwestia to ewentualne podatki i opłaty, no i oczywiście inne koszty, które gdzieś tam można jeszcze bardziej szczegółowo opisać w zależności od specyfiki przedsiębiorstwa. Kosztem oczywiście jest również amortyzacja majątku inwestycyjnego, a więc warto w jakich kwotach ostatecznych powstanie majątek i jakie stawki amortyzacyjne będą dla poszczególnych rodzajów majątku, z czego w efekcie będzie wynikała globalna kwota amortyzacji. Tutaj należy pamiętać o tym, że w okresie realizacji inwestycji wszystkie koszty finansowe związane z inwestycją, a więc koszty na przykład kredytu inwestycyjnego, czy to prowizje, czy odsetki, w okresie realizacji inwestycji doliczane są do wartości nakładów inwestycyjnych i tworzą wtedy środki trwałe w budowie i dopiero po zakończeniu inwestycji wszystkie nakłady łącznie z kosztami finansowymi przechodzą na wartość poszczególnych rodzajów majątku, co w efekcie oznacza, że amortyzacja liczona od tych nakładów będzie odpowiednio wyższa, bo w tych nakładach będą doliczone koszty finansowe. To wszystko trzeba uwzględnić w modelu finansowym, o czym jeszcze sobie powiemy.